Drop zone to the blocks gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj sobie porozmawiamy o najnowszym update'cie, który jest mega, mega ciekawy i dużo fajnych, przydatnych rzeczy wprowadza. Plus później po omówieniu update'u porozmawiamy o dwóch kartach, o dwóch nowych LR-kach, z czego jedna z nich to jest zupełnie nowa LR-ka, która pojawi się prawdopodobnie jako pierwsza na wersji globalnej. Także najpierw omówienie update'u, aktualizacji, a później Wam pokażę nowe postacie, kiedy się pojawią, co, jak i tak dalej. Także najnowszy update, 20 mamy dokładnie, mamy 20 maja, kiedy to nagrywam, dzisiaj pojawił się update na globalu, update 4.3.2, który swoją drogą szybko się pojawił, myślałem, że to będzie o wiele później. I tak, jedna z najważniejszych rzeczy i bardzo fajnych rzeczy to jest coś takiego jak Reward Boost, czyli możemy odpalić boosta, możemy odpalić sobie boosta i dzięki temu zużywamy bodajże dwa razy więcej staminy na evencie, na przykład zamiast 15 staminy zużywamy jej 30, ale nagrody też mamy dwa razy większe, czyli teoretycznie jedno przejście, można powiedzieć, kwalifikuje się jako tak jakby dwa przejścia, coś w tym stylu, więc możecie sobie odpalić tego boosta i wtedy dostawać jeszcze więcej nagród za jedno przejście, także super fajna sprawa. Zapewne jakbyście przechodzili to bez tego boosta, to podejrzewam, że każde pojedyncze przejście, na przykład misja za 15, 15, 15, 3 razy niż, ok, powiedzmy dwa razy, misja za 15, 15 dałaby pewnie więcej kart, albo jest szansa na to, że da więcej kart niż taki boost na przykład, który sobie zrobimy. Robimy misję zamiast 15 za 30 staminy, ale nagrody mogą być, czy są razy 2. Ale tak czy inaczej jest to pewnie porównywalne i dużo osób na pewno będzie skorzystać z tego, że nagrody są razy 2. Jest szansa na to, że dostaniemy więcej nagród, a po prostu zabiera troszeczkę więcej staminy. Szczególnie będzie to pewnie przydatne w misjach takich jak jakiś story mode, gdzie trzeba wyfarmić powiedzmy 14 kopii danej karty, czy dużo medali i tak dalej, i tak dalej. Także taki boost naprawdę super sprawa. Warto wspomnieć, że żeby aktywować boosta, musicie wcześniej dany event mieć skończony normalnie, ale to myślę, że jest taka tylko ciekawostka powiedzmy. I tutaj widzimy, jak to wygląda. Gościu miał aktywowanego boosta, jak widzicie, dwie karty dostał normalnie, raz bonusowo, ponieważ miał powiedzmy tam jakąś kategorię i na przykład 200% boosta, plus jeszcze dwie karty dostał z tego boosta, z tego reward boost, czyli dwa razy więcej nagród. To samo dotyczy tutaj To samo dotyczy tutaj przedmiotu, czyli nie jestem pewny, czy tak to działa, ale według screena możemy troszeczkę wywnioskować, że nagrody, które dostajemy normalnie, nie te, które są z bonusu od danej kategorii, na przykład mamy kategorię, nie wiem, jakiś Realm of Gods, daje nam 200% bonusu, no to to się nie liczy. Powiedzmy, że można przyjąć, tak jak po screenie widać, że dwóch Trunksów tutaj wydropiliśmy powiedzmy i dodatkowo dwóch dostaliśmy w bonusie, jeżeli mieliśmy to na reward boost, czyli nagrody podwójne. Ten bonus z kategorii, jak widać, możliwe, że się nie zaliczał do tego. Wydropiliśmy dwie karty normalnie, bez niczego i dwie dostaliśmy gratis, więc chyba o to tutaj chodzi, bo to samo jest w przedmiocie. Dostaliśmy raz normalny przedmiot i jeden z boostu tego reward razy 2, czyli nie licząc boostów z kategorii tych procentowych, tak jak widzicie w farmie dostaniemy powiedzmy 3 karty nam wylecą i dwa przedmioty, bez niczego, bez żadnych bonusów, to jeżeli mamy aktywowany ten reward boost, to prawdopodobnie dostalibyśmy 6 kart, 3 dodatkowe i dwukrotną liczbę tych itemów, także ciekawa sprawa, tak to prawdopodobnie działa. Także super, super akcja. Zoptymalizowali wyszukiwanie, a raczej pokazywanie postaci. Kolejne opcje zostały dodane. Możemy teraz szukać w końcu, to jest bardzo przydatne, postaci po skill effect i po linkach. Także to jest fajna sprawa, możemy zaznaczyć, żeby nam stunerów szukało. Tutaj mamy na przykład stun, postacie, które boostują wszystkich, które obniżają defensywę, które sealują super atak i tak dalej, i tak dalej. To jest mega ciekawa sprawa, bo po jednym kliknięciu mamy wszystkie postacie, które na przykład sealują, wszystkie postacie, które tam w jakikolwiek sposób obniżają defensywę czy coś. To jest bardzo przydatna rzecz, także ta opcja mi się mega podoba. Zaktualizowali troszeczkę scouter, czyli przy banerach oglądanie postaci zaktualizowali, że teraz mamy na przykład tam, nie wiem, strzelam, pojawił się nowy Vegito Blue, no to nie mamy tylko tej wersji pokazanej w Scouterze SSR, tylko mamy wszystkie transformacje pokazane, jak ta karta będzie wyglądać później. Tutaj mamy przykład Great Saiyamanów, że standardowo jest wersja SR, a możemy też zobaczyć, jak będzie ona wyglądać w wersji LR, także Scouter jest bardziej rozbudowany podczas summonów. Dodali też nowy jakiś tutaj znacznik czy coś takiego, nowe po prostu informacje dotyczące Extreme Z Battle. Zoptymalizowali troszeczkę pokazywanie itemów i tak dalej, i teamów i tak dalej i naprawiono parę bugów. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o update 4.3.2. Naprawdę myślę, że to wyszukiwanie postaci poprzez tam na przykład stun, nie stun i tak dalej jest świetną opcją. Mi się na pewno przyda, będę z tego korzystać, plus te boosty, jak widzicie, mamy za 6, 8, 10, odpalamy boost, mamy za 12, 16 i 20 i nagrody są podwójne, także to na pewno będzie super sprawa.
I tutaj mamy te różne opcje wyszukiwania, tak jak widać, jeszcze więcej i tak dalej, i tak dalej. Tu po linku nawet możemy szukać postaci z odpowiednim linkiem. Wow, w końcu, to teraz praktycznie jeżeli szukacie na przykład teamu z odpowiednimi linkami, bo są takie eventy, gdzie potrzebujecie cały team z odpowiednim linkiem, na przykład bodajże, żeby zrobić Super Vegito Blue, tego darmowego LR-kę, to trzeba odpowiedni link, First Battle chyba, coś takiego było. Także teraz już nawet nie są potrzebne dodatkowe strony typu Wikipedia Dokkan Battle, ponieważ wszystko w końcu można jednym kliknięciem praktycznie wyszukać sobie całą grupę danych postaci w grze. Także to jest dla mnie też super, super sprawa i na pewno ułatwi tworzenie, szukanie i budowanie teamów i postaci. Także fajna, fajna zmiana. No i teraz najważniejsze, w sumie nie wiem czy najważniejsze, ale bardzo ciekawe, czyli dwie nowe karty, dwie nowe LR-ki. Już Wam pokazuję, przejdźmy tutaj sobie do internetu, że tak powiem. Pierwsza karta to dodana niedawno w sumie, niedawno jeszcze jest bodajże do jakoś połowy czerwca ten event z tutaj Goku, którego możecie farmić. Tego Goku możecie sobie farmić, jest aktualnie event. Później zbieramy medale, żeby zdokanować do tej wersji. A teraz dokładnie jutro, czyli 21 dostaniemy jeszcze jedną aktualizację, czyli dostaniemy event, gdzie będzie można zebrać kolejne medale i stworzyć tego Goku na LR-kę, czyli będziemy mieli darmowego, młodego Goku i Arale na jednej karcie LR. Co ciekawe, pomiędzy tymi eventami na Japońcu mijało wiele miesięcy, jeżeli dobrze pamiętam, także my to dostajemy, nie wiem, po 2 tygodniach, po półtorej tygodnia, także wow, naprawdę myślałem, że to będzie za parę miesięcy, a tutaj jak widzimy przyspieszyli z tym LR Goku, także bardzo, bardzo fajna sprawa. Tak się tutaj ta LR-ka prezentuje, jak ktoś chce, to możecie sobie oczywiście tutaj przeczytać, zrobić pauzę i tak dalej. Ta strona, której teraz używam, to jest dbz.space, więc tak to wygląda. Nowy, darmowy LR Goku Super Agility, więc fajna sprawa. No i co ciekawe, pojawi się jeszcze nowa karta Broly'ego. Z tego co się orientuję, będzie on ekskluzywem chyba na początku tylko dla wersji globalnej, chociaż tutaj mogę się mylić, poprawcie mnie w razie czego. Tak będzie wyglądał w formie SSR, zaraz przejdziemy do skilli i tak dalej. To zaraz omówimy. Tak będzie wyglądał w formie UR i tak będzie wyglądał w formie LR. Plus ma aktywny skill, czyli ten nowość na globalu, którą zaraz Wam pokażę, plus ma transformację, to jest super sprawa. Co ciekawe, to nie jest ten nowy Broly, tylko to jest ten Broly z DBZ, z kinówek Dragon Ball Z, czyli ten pierwszy, pierwotny Broly, jak możecie zobaczyć, to nie jest ten Broly z Dragon Ball Super, więc fajna sprawa, podoba mi się ten design, lubię tę postać. Tak jak wspomniałem, Goku młody w wersji LR pojawi się u nas 21, ponieważ do tych dat zawsze dodajemy 9 godzin.
LR Broly, banner z LR Brolim, który będzie na 99% będzie to zwykły banner z LR-ką, czyli bez przecen, prawdopodobnie będzie tylko single za 5 i multi za 50 DS-ów, plus tam dosyć słabe procenty, wiadomo. Będzie 23 u nas, jakoś nad ranem tam, okolice 8, 9, coś takiego. Także 23 będzie LR Broly, nowy banerek, a więc tak, o Goku już powiedziałem, jeszcze został właśnie ten Broly, więc tak, w pierwszej formie, zacznijmy może od początku, bo chciałem tutaj jedną rzecz dopowiedzieć. To jest pierwsza forma, czyli jego forma SSR. Co ciekawe, będzie można farmić mu za darmo super atak, ale co jest śmieszne, super atak będzie można farmić nawet Brolim z Dragon Ball Super, ponieważ ma taką samą nazwę, jak będziecie mogli sobie zobaczyć, oddalmy może. To jest Broly z Dragon Ball Super, ma nazwę Super Saiyan Broly. Broly, który będzie nową LR-ką, też ma nazwę Super Saiyan Broly i nieważne, że jest z Dragon Ball Super, będzie można nim podbić super atak, także taka, myślę, ciekawostka. I też starym Brolym będzie można podbijać super atak, tak samo się nazywa Super Saiyan Broly, także tak to wygląda. Dwie opcje na darmowy super atak, co jest bardzo, bardzo fajne. To jest jego pierwsza wersja, to jest jego druga wersja, forma Tour, czyli 100, 120 poziom, tak się prezentuje. I jego, oj, to źle kliknąłem, <clears throat> i jego wersja LR, która jest świetna, ten art. Pamiętam, że to jest wersja LR, pamiętam, że jak pojawił się pierwszy raz Broly, LR Broly STR, który bije wszystkich, ta LR-ka w tej Broly, ten napakowany w kuli tej takiej ognia, to był po prostu kosmos. Jeden z lepszych efektów to był, jeden z pierwszych takich efektów fajnych na karcie. Bardzo, bardzo dobrze to wyglądało. I teraz znowu mam takie odczucie, że ten Broly wygląda tak super kosmicznie. Bardzo fajnie ten art wygląda. Na pewno dużo rzeczy będzie się świecić, mienić i tak dalej na tej karcie, więc mega, mega fajna sprawa. Może zacznijmy od transformacji. Transformuje się od czwartej tury, także dosyć stosunkowo szybko jak na transformację. Karty zazwyczaj przemieniają się po piątej turze powiedzmy, a on się przemienia od czwartej tury, także fajna sprawa. I po transformacji wygląda w ten sposób. Także to jest ten pierwotny, pierwszy napakowany Broly z zielonymi włosami. Mega fajnie to wygląda. Więc tak to się prezentuje po transformacji. Zobaczmy skille od samego początku. Jest liderem dla kategorii Resurrected Warriors. Wcześniej liderem dla tej kategorii był, jest tutaj Golden Frieza, jak widzicie, Intelligence. Więc tak, kategoria Resurrected Warriors plus 4 ki HP, atak defensywa plus 130%, albo dla typów Extreme Tech mamy ki plus 4 HP, atak defensywa plus 100%, więc lider skill jak najbardziej ok, szczególnie ta pierwsza kategoria Resurrected Warriors. Jeżeli chodzi o super ataki, to mamy dwa od 12 do 17 ki i ultra super atak od 18 ki wzwyż. Pierwszy super atak to jest Colossal Damage i obniża defensywę przeciwnikowi.
To jest 40% na 3 tury. Drugi super atak to jest Mega Colossal Damage, czyli jeszcze większy i obniża mocno defensywę. To jest 50% obniżenia na 3 tury. Jeżeli chodzi o pasywkę, to mamy atak i defensywę plus 90%, kiedy robimy super atak. Do tego mamy dodatkowy atak plus 50%, jeżeli jest to ultra super atak, czyli ten za 18 ki lub więcej, więc dodatkowy boost 50% mamy, jeżeli jest to ten lepszy super atak. I jeszcze dodatkowo odpala super atak, kiedy walczymy przeciwko dwóm lub więcej przeciwników. Jeżeli mamy dwóch lub więcej przeciwników, to dodatkowo Broly odpala jeszcze jeden super atak. No i ma do tego transformację. Jest w kategoriach raz, dwa, trzy, cztery, w pięciu kategoriach: Resurrected Warriors, Movie Bosses, Pure Science, Full Power i Transformation Boost. Według mnie fajne kategorie. Naprawdę może się przydać ta karta, wygląda na bardzo silną. I tak, po transformacji jak to wygląda? Po transformacji mamy tutaj też dwa super ataki. Tak jak widzieliście, 12, 17 ki i 18. Pierwszy to jest dalej Colossal Damage i też obniża atak, z tym, że od razu obniża mocno, to jest 50% i ten drugi super atak 18 ki albo więcej to jest Mega Colossal Damage. Co ciekawe, nie bije wszystkich, jak tutaj możecie przeczytać, nie bije wszystkich, a zazwyczaj Broly większość kart przynajmniej bije wszystkich, także ciekawa sprawa. I massively lowers enemies defensywa, czyli to jest aż obniżenie o 80% na 3 tury, to jest dosyć rzadko spotykana pasywka w super ataku. Atrybut w sumie w super ataku. Pasywka się troszeczkę zmienia, mamy powiększone wszystko, także atak i defensywa plus 100%, kiedy robimy super atak. Dodatkowo plus 88% do ataku, jeżeli jest to ultra super atak, czyli dodatkowy boost i odpala dodatkowy atak, jest na to średnia szansa, czyli medium chance to jest 25% na to, że odpali po prostu dodatkowy atak. Nie, sorry, odpala dodatkowy atak, a mamy średnią szansę, czyli 25% na to, że ten atak będzie super atakiem, jeżeli walczymy z jednym przeciwnikiem. Trochę jest tutaj dużo tego, ale no tak to wygląda. A ten dodatkowy atak jest super atakiem, jeżeli walczymy z dwójką albo więcej przeciwników. Także powtarzając, odpala dodatkowy atak, ma średnią szansę, że będzie on super atakiem, jeżeli walczymy z jednym przeciwnikiem i odpala na pewno super atak, kiedy walczy z dwoma przeciwnikami albo więcej. Także tak wygląda jego pasywka. Ma do tego aktywny skill, ki plus 24 i atak plus 48% na jedną turę. Może być aktywowany po transformacji. Także tak to wygląda active skill. Po prostu musimy się transformować z tego, co rozumiem, i będzie się dało użyć active skilla.
Więc fajna, fajna, naprawdę fajna sprawa. Teraz Wam na sam koniec pokażę jeszcze jego super ataki wszystkich wersji. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Troszeczkę długi filmik, ale no jest o czym opowiadać. Także pokażę Wam super ataki wszystkich jego wersji. Więc proszę bardzo. Zobaczmy sobie. Może powiększę ekran. O. Naprawdę, te urywki to na przykład już wygląda dosłownie jak kadr z anime, jak kadr z filmu, nie? To jest po prostu wow. Ok, kolejny super atak to jest bodajże już po pierwszym Dokkanie, czyli wersja Tour, jeżeli się nie mylę, czyli 120 poziom. Bez szału, ale no to stanie i nagłe ruszenie to naprawdę wow, super mi się podoba. Bang i zgnieciony cały. Ok, teraz mamy wersję LR już, super atak, bodajże to będzie ten pewnie pierwszy za 12 do 17 ki. Przynajmniej tak powinno być. Także let's see. Ok, boom, jedną kuleczką dostał. Znowu rusza. Bloody Smash. Tak, to jest bodajże ten pierwszy atak. Ok, coś do tego? A, tak, jeszcze jest kontynuacja. Zgniótł go, potem go bierze, rzuca do lasu i tyle. Eraser Cannon to jest ten drugi super atak. Ten za 18+, jeżeli się nie mylę. No. I teraz mamy super atak po transformacji. Szczerze mówiąc, te wcześniejsze super ataki jakoś nie powalają. Nie powalają mnie, ale może teraz to się zmieni. Na pewno są świetna scenografia i animacja, to mi się podoba. Ale same w sobie jakoś tak nie powalają. No to wygląda ładnie, wow. Ten kopniak wygląda ładnie. Dosłownie jakbym słyszał ten... Wow, to jest piękne. Jakbym słyszał ten dźwięk z Fighter Z. To zapewne jest aktywny skill, Gigantic Meteor. No jak z anime, no powiedzcie. Gigantic Meteor to jest, jeżeli się nie mylę, aktywny skill. Pewnie tak, bo na koniec to zostawili. Jeżeli ktoś chce samemu sobie to obejrzeć, no to na pewno znajdzie się na YouTubie. Ok, także tak to się prezentowało. Nazwa jest taka Global New Transforming Teq LR Broly All Super Attacks. Także jeżeli ktoś będzie chciał, to możecie sobie to sami pooglądać, zweryfikować. I co? I tyle. Według mnie super, super karta. Zapowiada się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o statystyki i tak dalej, ale największą robotę to dla mnie robi ten obrazek. Tak jak wspomniałem, pierwszy LR Broly, ten STR wygląda świetnie i ten tak samo wygląda kosmicznie, także wow. Na pewno myślę, że spróbuję, mówię, Prawdopodobnie będzie to zwykły banner z LR-ką, czyli 5 albo 50 DS-ów do wydania i koniec. To troszeczkę słabo, ale myślę, że z dwa multi spróbuję zrobić, bo troszeczkę DS-ów mam, ponad 1200, troszeczkę też sypnęli, troszeczkę sypną, także do czwartej rocznicy jeszcze uzbieramy. Także myślę, że z jakieś dwa multi sobie trzasnę, a może akurat Broly poleci, także to na tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzu, co myślicie o karcie, co myślicie o update'cie, czy Wam się podoba, czy nie. Zostawcie lajka, oczywiście to jest mega ważne. Komentarz, tak jak wspomniałem, i subskrybujcie kanał. Zapraszam też do innych filmów, nie tylko o Dokkanie. Wszystkie ciekawe linki, jeżeli chodzi o social media, macie u góry, nade mną bądź pod spodem, w opisie pod filmem od razu do kliknięcia. Dzięki i trzymajcie się do następnego. Cześć!